Witam Państwa w TV Shopie TV Klopu. Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt powiedzieć Wam, żebyście kupili książkę Józefa Stalina, Zagadnienia stalinizmu. Zadzwońcie teraz, kupcie tą książkę. Jedynie 20 zł, 20 zł. Ale to nie wszystko. Nie, za 20 zł nie dostajecie tylko tej książki. Także dostajecie syntezator radziecki firmy Unitra. A, widzicie Państwo, jaka wspaniała muzyka to jest stworzona na tym syntezatorze. Proszę Państwa, zadzwońcie teraz w ciągu najbliższych 30 sekund i dostaniecie 20 kilo cukru. 20 kilo cukru. Stań, pokaż ludziom cukier. To jest cukier. W ciągu 30 sekund. Ten cukier jest wasz, proszę Państwa. 30 sekund. Liczę teraz. Ale to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko. W ciągu następnej minuty jest zniżka. 15 zł za książkę Józefa Stalina. 15 zł. Dostaniecie jeszcze także razem z tym wodę WC Pryk. A, pycha! Ale to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko. Dostaniecie jeszcze, proszę Państwa, kombinerki. Kombinerki dostaniecie do syntezatora, do książki, do wody, no i oczywiście do cukru. Dzwońcie teraz. 15 sekund zostało. Ludzie, dzwońcie. To jest okazja raz w życiu zdarzająca się. Oczywiście tylko raz w życiu. Będzie ona powtórzona tylko 500 milionów razy jeszcze. Dziękuję Państwu. Dzwońcie, kupujcie książkę. Proszę Państwa, trzeba kupić tę książkę.